Jednak dobrze wiemy, że to, żeby założyć rodzinę, żeby być w kościele, czy nawet żeby się modlić, może nie rozwiązywać naszego problemu samotności. Możesz powiedzieć, ale ja żyję w związku, ale ja jestem w kościele, ale ja się modlę. I dlaczego ten problem samotności dalej mi towarzyszy? Dzieliłem się tym ostatnio, ale podzielę się jeszcze raz. Tym fragmentem z Jana, gdzie Jezus mówi o tym, czym jest przyjaźń. On mówi tak. Już was nie nazywam sługami, ale nazywam was przyjaciółmi, ponieważ oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca. Wchodzisz w relację przyjaźni z drugim człowiekiem, kiedy dzielisz się z nim tym, co usłyszałeś od Boga, tym, co przeżywasz w relacji z Bogiem, tym, co jest dla ciebie naprawdę ważne. I dlatego, żeby mieć takie satysfakcjonujące relacje, potrzebujemy mieć kogoś, przed kim możemy się otworzyć. Ja mam w życiu takie trzy osoby, których śmiało mogę po iluś latach znajomości powiedzieć, że to są moi przyjaciele. No i mam ten przywilej, tą łaskę, że jedną z tych osób jest moja żona. Że wiem, że ona jest moim przyjacielem. Oczywiście ta przyjaźń wygląda często tak, jak na takim memie, czyli takiej grafice, gdzie na ławce siedzi dwoje starszych ludzi, plecami do siebie obróceni, z fochem, ale ponieważ pada deszcz, to on trzyma parasol nad nimi, <laughs> nie tylko nad sobą. Tak często wygląda nasza przyjaźń, tak? I tak często wygląda życie, że mimo, że są te ideały, które Biblia nam pokazuje, którym się za chwilę przyjrzymy, to jednak ktoś bardzo fajnie powiedział, że ideały są jak gwiazdy. Nie możesz ich dosięgnąć, ale możesz się nimi kierować. Że często tu na ziemi to nie będzie idealny związek, a przynajmniej nie będzie przez dłuższy czas, tylko będą różne fazy. Natomiast jest to pewien ideał i biada nam, jak zgubimy ten ideał. Bo jeżeli zgubisz kierunek, to naprawdę można się pogubić. I wiecie, był taki fragment w Ewangelii, jest w każdej Ewangelii akurat, i Mateusza, i Marka, i Łukasza, ja wziąłem z Ewangelii Mateusza, kiedy powstało takie zamieszanie dotyczące małżeństwa. Ewangelia Mateusza, 19 rozdział, od trzeciego wiersza. Przybyli również faryzeusze. Chcąc go wystawić na próbę, zapytali go, czy wolno mężowi rozwieść się z żoną z każdego powodu? A on odpowiedział, czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę? Dlatego ciągnął, człowiek opuszcza swojego ojca i matkę, łączy się ze swoją żoną i ci dwoje stają się jednym ciałem. Tak więc nie ma już dwojga, jest jedno ciało. Co zatem Bóg połączył, człowiek niech nie rozdziela. Wówczas zapytali go, dlaczego więc Mojżesz zezwolił napisać oświadczenie rozwodowe i rozstać się z nią? Jezus odpowiedział, Mojżesz pozwolił wam rozwodzić się z żonami ze względu na upór waszych serc. Jednak na początku tak nie było.
Jezus mówi, że musimy się przyjrzeć temu, co było na początku. Że jest pewien Boży standard dla małżeństwa i jeżeli będziemy się trzymali tego standardu i będziemy szli w tą stronę, to będzie dobrze. A jeżeli będziemy szli na kompromisy, to nie skończy się dobrze. Więc pierwsza rzecz, kiedy Jezus mówi o tym, mówi tak, opuszcza człowiek ojca i matkę. To jest ciekawe, nie? Przecież Adam i Ewa nie mieli ojca i matki, przynajmniej ziemskich. Ale Bóg od początku ustanowił ten standard, że musisz opuścić swoich rodziców. I teraz ja nie mówię o czymś takim, niektórzy mówią, a czy to źle, że my mieszkamy z rodzicami? To nie do końca chodzi o to, czy ty mieszkasz z rodzicami. Bardziej chodzi o twoje odniesienie do twoich rodziców. Na dwa sposoby możemy nie opuścić naszych rodziców. Jeden taki, że ulegamy. Znam małżeństwo, które się rozpadło, ponieważ on codziennie musiał godzinę do dwóch rozmawiać przez telefon ze swoją mamą. Wiecie, dorosły człowiek, tak? I on ciągle mamusia, mamusia, cokolwiek się działo, mamusia i to nie skończyło się dobrze. Więc to jest jedna rzecz, tak? Cały czas wpływ rodziców, którzy dominują, kontrolują, szantażują. Ale drugi, i to też nie jest dobry wpływ, to jest wtedy, kiedy człowiek radykalnie odcina się od swoich rodziców i mówi, nie chcę mieć z nimi żadnego kontaktu. Ja myślę, życie jest złożone, ja myślę, że są jakieś wyjątkowe sytuacje, kiedy człowiek doznał tak wielkich krzywd w rodzinie, że to może tak być, ale to raczej są wyjątki też niż reguły, a życie budujemy na regułach. Więc to jest druga rzecz, odrzucić zupełnie rodziców. Chodzi o taką mądrość, gdy relacje obu małżonków z rodzicami są poprawne. To jest pierwsza rzecz. To jest jakby ta negatywna część, tak? Czyli coś, co musimy opuścić. Ale po co? Żeby połączyć się z żoną. I teraz, ponieważ jesteśmy ludźmi i Biblia nam mówi, że jesteśmy duchami, którzy mają duszę i mieszkają w ciele, to na tych trzech sferach potrzebujemy jedności. Tak? Pierwsza to jest jedność fizyczna. Ja wiem, dzisiaj jest dużo zamieszania w tej sferze, co można, co nie można. Ja myślę sobie tak, że taką najprostszą rzeczą, co jest poprawne w relacjach seksualnych z drugą osobą, jest takie jedno zdanie. Jakakolwiek czynność seksualna z osobą, która nie jest twoim mężem lub żoną, jest grzechem. Tak? Ludzie dzisiaj komplikują, to jest, to nie jest proste. Jakakolwiek czynność seksualna z drugą osobą, która nie jest twoim mężem lub żoną, jest grzechem. Druga rzecz, czyli to jest ta sfera ciała. Druga sfera to jest sfera psychiki. Tak? Psychika to jest dusza, to jest to, co mówił przed chwilą pastor. Rozum, wola i emocje.
I teraz w tych trzech sferach też potrzebujemy, i to jest, tu naprawdę toczy się walka. Ja niestety wyrosłem w takim środowisku, w którym, mówię o środowisku chrześcijańskim, tak? Nie będę go opisywał, ale generalnie gdzie naprawdę nauczyłem się dużo dobrych rzeczy. Nauczyłem się wierzyć Bogu, nauczyłem się kochać Jezusa, nauczyłem się czytać Boże Słowo, nauczyłem się ewangelizować, nauczyłem się otwierać na dary Ducha Świętego. Wiele wspaniałych rzeczy. Ale oprócz tych wielu wspaniałych rzeczy była też pewna błędna nauka, którą przyjęliśmy, która mówiła na tym, jak dwoje ludzi jest wierzących, to małżeństwo będzie udane. To jest fajnie, to jest fundament, absolutnie. Jakby ja nie odrzucam fundamentu, że dwoje wierzących ludzi, kiedy się pobiera, ma predyspozycję, ma potencjał. Natomiast zupełnie nas nie uczono takich rzeczy jak chociażby wczoraj, co mieliśmy spotkanie, tak? Komunikacji, jak ze sobą rozmawiać, jak się rozumieć. Te rzeczy są potrzebne, bo to jest sfera duszy. Tak? To, co pastor cytował, trzeci list Jana, że tak będzie ci się powodzić, jak powodzi się twojej duszy. Jeżeli we właściwy sposób myślisz, zbudujesz udany związek. Jeżeli twoje emocje są zdrowe, zbudujesz udany związek. Jeżeli twoja wola nie jest zniewolona, zbudujesz udany związek. Czyli okazuje się, że można zbudować udany związek, nie będąc wierzącym. Tak samo jak można zbudować udany biznes, nie będąc wierzącym. Jednak nie można go zbudować, nie przestrzegając Bożych zasad. W biznesie, to jest mój świat, w którym żyję, w biznesie spotkałem trochę ludzi, którzy żyją standardami królestwa, nie znając króla, co jest też jakimś wyzwaniem dla nas, tak? Więc to, że jesteś wierzący, super, świetnie. Natomiast potrzebujemy znać te wszystkie rzeczy, które są potrzebne, żeby zbudować udany związek. To jest to, co pastor Mirek Szatkowski, oni napisali świetną książkę o małżeństwie, z jakich klocków zbudować ten dom, naprawdę polecam. Sami zbudowali bardzo fajne małżeństwo i świetnie wychowali dzieci. Natomiast to, co on nieraz mówił, kiedy rozmawialiśmy, czy jakichś tam nauczaniach w kościele, on mówił, że kiedy oni zaczynali, to ludzie mieli nastawienie, będziemy ze sobą do końca życia i nie znali tych wszystkich rzeczy, tak, które my dzisiaj mamy. Dzisiaj wydaje się, że mamy odwrotną sytuację. My wiemy dużo, wiemy o osobowości, wiemy o komunikacji, wiemy te wszystkie rzeczy, które są potrzebne, ale nie mamy tego nastawienia. Potrzebne jest jedno i drugie. Potrzebujemy i nastawienia, i umiejętności. Natomiast na trzy rzeczy chcę zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz to jest codzienność. Jest takie powiedzenie angielskie, że poufałość zabija szacunek. Jeżeli z kimś jesteś na co dzień, wiecie, ja żyję z tego, że doradzam ludziom w biznesie, to nie będę opowiadał szczegółów, nie chodzi ten, ale mam w rodzinie osoby, które prowadzą firmy, mają podobne dylematy, zmagają się, jak ja pomagam. Ja czasami komuś mówię, słuchaj, no ale przecież możesz to zrobić albo to. On tak patrzy na mnie na zasadzie, ale przecież my się znamy, jesteś moim szwagrem, co ty będziesz mi opowiadał, tak? Że, rozumiecie, przez to, że my mamy bliskie relacje, Oni nie przyjmują tego i za jakiś czas ktoś mówi, ty, albo byłem na takim szkoleniu, albo byłem u jakiegoś tego. I mówi, zobacz, co on mi pokazał. Mówię, fajne, w życiu nie przyszło mi to do głowy. <laughs> Ale wiecie, on musiał pójść do kogoś, kto jest obcy, tak? I trochę tak może być, to jest niebezpieczeństwo życia w bliskich relacjach, w małżeństwie, że my jesteśmy na co dzień i tak ta codzienność, bieżączka nas przytłacza, że my już nie dostrzegamy tego, co jest atrakcyjne w tej drugiej osobie. I to jest to niebezpieczeństwo. Potrzebujemy się z tego wyrywać. Potrzebujemy co jakiś czas zrobić coś, żeby docenić tą drugą osobę. Żeby zrobić coś, co nam pokaże, że ta druga osoba jest dla nas ważna, docenić ją, zrobić coś wyjątkowego.